Stawki zostawić w spokoju, a iść w prowizję tylko i wyłącznie.
Bo dobry kierowca chce dobrych zarobków. Jak oni, oni też e, chcą dobrych kierowców, którzy dbają o auto. No, dobry kierowca nie chce za małe pieniądze pracować, nie?
Już nawet z Ukrainy mówią, że już za mało zarabiają. No to <laughs> coś jest na rzeczy, nie?
Ale to dziwisz się?
A ty, a ty weź...
Dziwisz się?
Amortyzacja to są koszta, wiesz.
No, no tak.
Teraz wychodzi ci, dobra, ja, ja, ja jadę z pasażerką i mówię, że wychodzi tam z 4,5 tysiąca.
Ubezpieczenie. Ubezpieczenie dużo nie zapłaciłem. 2200.
O, to mało? Ja mówię, no ale nie 40 godzin, nie robię od 8 do 16 y, po 8 godzin, tylko się dłużej robi.
No.
Dzieląc to na godzinę, to ile ci wychodzi? Kurwa, Nie jak najniższa krajowa?
No. Tak przeciętnie. Nie no, szczerze.
Moim zdaniem lepiej byłoby to wszystko stworzyli, moim zdaniem troszkę partnery też winni są.
Wynajmuje pan samochód pewnie.
Nie, ja swoim jeżdżę.
Nie. Skąd pan pochodzi?
Ja z Gruzji jestem.
Z Gruzji. Nie, to dziękuję, że pan przyjechał, bo większość to nawet się nie interesuje tym, tylko jeździ, no.
Nie.
A tu trzeba coś z tym zrobić, no.
Nie, ja drugi dzień nie pracuję i dzisiaj też nie będę pracował.
No i pan przynajmniej po polsku umie, bo nie wszyscy umią. No i...
No, mój kolega też był dopiero pojechał.
No.
Na Lublin 112.
Tak, że, że coś takiego jest robione.
Do tego jak to nic nie da, na miesiąc i tyle. Nie ma co wstawiać na TikToka takich rzeczy.
Nie? No.
My musimy to zrobić, załatwić z Boltem i Uberem, a nie ludzi jeszcze w to wciągać.